Jeżeli jesteś w ciąży i nurtuje Cię tysiąc pytań, zastanawiasz się, jak aktywnie urodzić, jak przebiega połóg, jak przygotować się najlepiej do karmienia piersią, jak opiekować się i pielęgnować noworodka, a jak zasypiasz, to zastanawiasz się właśnie, jak złagodzić bóle porodowe, kiedy w ogóle poród się zacznie i czy już trzeba będzie jechać do szpitala. Na te i inne pytania znajdziesz odpowiedź w kursie online Szkoły Rodzenia z Położną Kasią. Kim jestem? Nazywam się Katarzyna Płaza-Piekarzewska, jestem położną, instruktorem masażu Shantala, certyfikowanym doradcą laktacyjnym i mamą córeczki, na którą długo czekałam. Ale wracając do kursu, to on powstał na bazie mojego licznego doświadczenia, które zdobywałam pracując w szpitalu na oddziale noworodkowym, w poradni neonatologicznej, oddziale patologii noworodka. Pracowałam też indywidualnie z parami, przygotowując ich do narodzin dziecka oraz udzielając porad laktacyjnych. To doświadczenie, jak i zdobyte na konferencjach, szkoleniach, czytając różne książki, zdobędziesz właśnie podczas tego kursu online, w którym zamierzam Cię przygotować do tej wspaniałej przygody, jakim jest rodzicielstwo. Kurs online się charakteryzuje tym, że możesz go zrobić w dowolnym zakątku świata, korzystając z komputera bądź po prostu swojego smartfona z dostępem do internetu. Dostęp na kurs otrzymujesz na dwanaście miesięcy. Kurs masz w takich formatach jak P D F, czyli tekstowo, możesz sobie robić notatki po bokach, M P trzy, czyli możesz sobie po prostu wykładów posłuchać, ale możesz też nagrania obejrzeć, tak jak teraz tą zajawkę. To jest już kolejna edycja kursu, ona będzie jeszcze doskonalsza i jeszcze lepsza, a to wszystko dzięki opinii kursantek. Jeżeli chcesz poznać ich zdanie, to zobacz, tutaj Ci się wyświetlą opinie mam jednego dziecka, które oczekiwało na pierwsze dziecko, mam, które oczekiwały na kolejne dzieci, kobiet, które zdecydowały się pomimo korzystania ze szkoły stacjonarnej właśnie na kurs online, bo zaletą jego jest to, że jak urodzi się dziecko, to można wrócić do dowolnej lekcji i odsłuchać, przećwiczyć już z maluszkiem na przykład zajęcia z pielęgnacji i to jest, myślę, wspaniałe rozwiązanie. Także do zobaczenia na pokładzie kursu. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.